No jak, ciociu, fajnie było?
Fajnie.
To co, wracasz do pracy?
O nie, moja droga. Teraz to ja pójdę zobaczyć wystawę, a później na spotkanie z wszystkich puszków.
A co z pracą, a co z komputerem?
Poczeka. Taki dzień jak dzisiaj zdarza się raz na 30 lat.
A ja mogę iść z tobą?
Oczywiście, już jesteś puszkiem.
No to idziemy.
Nie, poczekamy na inne puszki.
Puszek nas wszystkich wyprowadził z cienia, Puszek nas wszystkich wyprowadził z cienia, Puszek nas wszystkich wyprowadził z cienia, Puszek nas wszystkich wyprowadził z cienia. Puszek nas nauczył wychodzenia z cienia, pobudził, pocieszył, pomógł się podnieść. Tu znajdziesz swe miejsce, odnajdziesz życia bieg. Zabawisz się z nami jak nigdy nikt. Puszek nas wszystkich wyprowadził z cienia, Puszek nas wszystkich wyprowadził z cienia, Puszek nas wszystkich wyprowadził z cienia, Puszek nas wszystkich wyprowadził z cienia.
Dziękuję bardzo.